Ale to jest kurczybyk mocny, nie? Ja pierdzielę. Ale się dymi, masakra. Spróbuję do niego strzelić. Czy ja mu coś robię w ogóle? Napierdzielam w niego. Jazda z nim, kurczę. Oho, idzie do mnie. Dobra, ja żartowałem tylko, ziomuś. Jasny gwint! Ale laserem napierdziela. Oho, rakiety, rakiety, rakiety! To idzie do mnie. O kurno! Dobra, ja spierdzielam stąd. Ja pierdzielę, na mnie się uwziął teraz. Chłopie, daj mi spokój. Ty idzie do mnie. Jasny gwint, uwziął się na mnie teraz. Ej, daj mi spokój, proszę. Ja nie chciałem, nie chciałem. Jasny gwint, no uwziął się na mnie, no. Proszę, strzel ktoś do niego. Kurde, o fuck. O fuck.